Siemanko, siemanko, to ja, wasz ulubiony wampir, a wy jesteście na moim kanale Real Cash Economy Games, na którym mówimy, w jaki sposób zarabiać na grach opartych o technologię blockchain, N F T i kryptowaluty. Więc jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to dajcie suba, dajcie dzwoneczek, dzięki temu nie przegapicie kolejnych poradników i N F T newsów. Natomiast jeżeli chodzi o dzisiejsze N F T newsy, to tradycyjnie porozmawiamy o tym, co się dzieje z naszymi tokenami gamingowymi. Spojrzymy na nasze, na jeden z naszych klikaczy, czyli Bunicorn, cóż tam za zmiany następują. Oczywiście wielkie informacje w projektach piłkarskich RealFevr i Sorare. No i spojrzymy na jeden z projektów, tutaj z trzech projektów takich science fiction, Farsite. Także myślę, że zapraszam, pamiętajcie, oglądajcie od deski do deski, dzięki temu wspieracie mój kanał. No i tutaj bez dalszego zbędnego gadania lecimy z tym koksem. Jak widzicie, na czele tutaj mamy Monster Clan, czyli projekt nowy, który udało dzisiaj mi się wyszukać. Jeżeli chodzi o pozostałe, no to Faraland nam sporo urósł w ciągu siedmiu dni. Również powoli gdzieś tam wzrasta Binemon, Token Tower. Te wszyscy, którzy tutaj grają w Crazy Hero Defense, muszą być zadowoleni dzięki tym wzrostom na Tokenze Tower. Wiem, że sporo osób co miesiąc pokaźną liczbę tych tokenów zgarnia. No i pozostałe takie wzrosty są jakoś niewielkie. Ja zawsze patrzę na to, że weekend rządzi się swoimi prawami w krypto i tutaj trzeba zawsze trzymać rękę na pulsie, bo to zarówno może nieoczekiwanie pójść do góry, ale też nieoczekiwanie spaść. Jeżeli chodzi o takie spadki, to możemy zauważyć, że największe spadki były na projekcie Quantum, co mnie kompletnie nie dziwi, bo po prostu pewnie po takich stuprocentowych wzrostach sporo osób chciało zrealizować zyski. Tak jak ja Wam powiedziałem, dla mnie to jeszcze nie jest poziom na sprzedaż. Jeżeli zobaczę, że tutaj um, jest to jakby trwała, e, trwały spadek, um, to w takim wypadku po prostu zakręcę e, kółko, postaram się kupić gdzieś tam e, niżej. Natomiast na pewno tych tokenów e, nie będę sprzedawać w tym roku. Raczej nie podejrzewam, żeby gdzieś tam do połowy przyszłego roku, że, żebym również miał je okazję sprzedać, chyba że nagle będzie wystrzał, bo się podzielał taką informacją, że ludzie zaczną e, po prostu mocno skupować e, ten projekt.
No i tutaj lecimy do naszych e, statystyk. Macie projekty N F T e, pokazane według AltRank. E, Na pierwszym miejscu Chiliz, e, potem e, Zilliqa mamy, Theta, Manes Decentraland, Cake Monster, czyli Monsta. Natomiast tutaj jeszcze sobie przejrzymy na takich, na projekty, które w ciągu dwudziestu czterech godzin dały nam zarobić. To takich z projektów tutaj widzimy te, te Chiliz, gdzie, gdzie było na wczorajszym live informacja o tym, że, że poszło to do góry. Natomiast tutaj projektów jakby gamingowych typowo nie widzę. Mamy za to tutaj siedmiodniowy wolumen i możecie zobaczyć, że gdzieś tam pod tym względem Zedrun, Epic Hero, Zoo, także Step Hero, tutaj te wszelkie projekty udało im się gdzieś tam wystrzelić w górę. Tutaj to, co mówiłem Wam, że RealFevr z kilkoma informacjami w końcu zaanonsował to, co na dużo osób czekało. Jeżeli chodzi tutaj o tokeny F E V R, to się pojawią na sieci Polygon, co też dosyć dobrą informacją jest. Natomiast jeszcze lepszą informacją jest, to jest stackowanie momentów. No i start mamy dziewiątego, koniec ósmego listopada. Od razu macie informację, jak ten cały program będzie wyglądać, czyli po trzydziestu dniach stakowania dziesięciu N F T otrzymamy dwa common N F T, a po stakowaniu, po trzymaniu w zasadzie, bo to nigdzie nie wrzucamy, to trzeba trzymać na portfelu, zmintować i nie można wrzucać na sklep, więc w momencie, kiedy będziemy posiadać pięćdziesiąt takich N F T-ków, to czeka nas nagroda w trzech specjalach plus dwa tysiące Fivru. No i jeżeli chodzi o tą już najwyższą grupę, to jeżeli posiadamy sto N F T-ków, to czeka nas pięć specjali plus jeden epic, no i pięć tysięcy Fivru. No myślę, że na początek tutaj to, to jest gdzieś tam dobra informacja, już jakaś pierwsza użyteczność. Jestem ciekawy, czy te ceny gdzieś tam się przekładają na sklepie, bo bardzo krótki czas. To jest pierwszy minus, ten bardzo krótki czas. I dru-, drugi, e, druga rzecz, która e, jakby jest dla mnie na minus, e, to to, że nie można wszystkich momentów na raz mintować. No i te, te ceny e, gasu, tak? W momencie mintowania trzeba to, to opłacić, więc jeżeli ktoś ma sto momentów e, albo rozsiane te, te momenty po kilku e, portfelach, no to sporo, sporo zapłaci i dopiero w perspektywie dłuższego okresu e, uzyska e, jakieś tam e, zwroty, bo same pięć tysięcy na ten moment fivrów, no to nie, nie da jakiegoś super nam e, zwrotu. Natomiast pamiętajcie to, co ja zawsze mówię i porównuję tutaj gdzieś e, do Sorare, no zawsze to trzeba patrzeć w dłuższej e, perspektywie, e, nie w takim krótkim okresie to, co się dzieje, bo w mojej opinii uważam, że w RealFevr i tak się bardzo mocno dzieje w porównaniu do innych projektów, czy to gamingowych, czy też kryptowalutowych. Tutaj jest zatrzęsienie tych informacji i co miesiąc mamy coś ciekawego. Lecimy do Bunicorn, czyli naszego takiego klikacza. Macie informację, że będą wprowadzać takie bitwy bez, bez opłaty gasu, więc całkiem fajnie. No i jak to jest rozłożone? ósmego października, czyli w dniu dzisiejszym, robią pierwsze stres testy, potem od jedenastego do trzynastego rajdy, czyli boss event, i piętnastego października tutaj mają być wprowadzone właśnie te P V E zero, bez żadnych opłatów za gaz. No to zobaczymy. Jak to, jak to można powiedzieć troszeczkę z, z przekorą i, i że tak powiem żartem, ceny gasu wszędzie, czy gazu nawet wszędzie rosną, no to tutaj bez, bez tego gazu będzie nam się żyło lepiej. Tutaj dosyć ciekawa informacja, bo Michael Owen, czyli piłkarz, były piłkarz reprezentacji Anglii, też Realu Madryt, Liverpoolu. Macie informację, że dołączył do projektu DeRace, czyli takiego projektu, gdzie się konie ścigają. W ogóle powiem szczerze, że nawet się nie spodziewałem, że tych projektów wyrośnie kilka, bo mamy Zetrun, mamy DeRace i mamy jeszcze projekt, o którym być może w innych N F T Newsach wspomnę, w którym ścigamy się Pegazami. Także on tam dopiero gdzieś rozpoczyna, kiełkuje, także pewnie będę te, takie informacje dawał. No i tutaj przechodzimy do Sorare, czyli gdzieś tam jednego z moich takich projektów, moje takie oczko w głowie.
Mamy informację odnośnie tego, że do Sorare dołącza Bundesliga, a nie tylko sama Bundesliga, ale wraz z drugą e, ligą. I tutaj macie całe takie spektrum informacji e, odnośnie tego, że, że e, tutaj jakby chcą mieć w swoim portfolio dwadzieścia e, największych lig na świecie. A tutaj powiedzmy te ligi, które dodają, niekoniecznie można czasami uznać, że to są te największe ligi, ale niech im tam gdzieś będzie, może być może tak rankingowo e, to tak e, wygląda. Odnośnie ligi peruwiańskiej to nie do końca bym się zgodził, czy tam powiedzmy e, ukraińskiej e, na ten moment, chociaż e, no, dzięki temu, że na przykład w Ukrainie dwa kluby dosyć, e, w zasadzie teraz już chyba tylko jest Szatar, e, jest takim mm, dobrym klubem, e, przeważają, to, to biją te punkty rankingowe. Natomiast tutaj mamy też Bundesligę mm, drugą i te karty też będą się pojawiały, ale jedna z ważniejszych informacji, um, Sorare dostało prawa um, tutaj, jeżeli chodzi do e, tworzenia momentów, N F T momentów e, odnośnie Bundesligi, które zostaną e, wydane w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i do tego czasu e, jakby będą chcieli poinformować, jakie będą miały zastosowanie. Czyli już widzimy, że Sorare po tym, jak weszli w drużyny reprezentacyjne, gdzie, gdzie te reprezentacje gdzieś tam pojawiały się na Chiliz, czy gdzieś tam były sygnowane w innych projektach, tutaj teraz wchodzą w momenty, czyli gdzieś tam wchodzą w paradę RealFevr, a być może z drugiej strony to jest jakaś gdzieś tam zakulisowa szersza współpraca. No i jeszcze zobaczymy. Natomiast no, na ten moment y, wygląda to, że Sorare chce jakby dla siebie zawłaszczyć cały taki piłkarski e, rynek, e, począwszy od kart klubowych, e, reprezentacyjnych, skończywszy właśnie na momentach e, wideo. I tutaj gdzieś widziałem, że e, z Bundesligą na ten moment mają podpisaną umowę do sezonu dwa tysiące dwudziestego drugiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Um, tutaj teraz przechodzimy do Farsite. Macie informacje o tych wszystkich sektorach, w jaki sposób to wszystko będzie podzielone i też za chwilę, jeżeli chodzi o, o tą informację, to pokażę Wam, jakie, jak to cenowo wygląda. Myślę, że tutaj przygotuję dodatkowo jakiś materiał. Natomiast wszystko gdzieś tam zacznie się dwudziestego ósmego października, także myślę, że to gdzieś tam Muad'Dib doda do kalendarza i będziemy trzymali rękę na pulsie.
I jeżeli chodzi e, o takie sektory, no to każdy jakiś tam będzie miał a, specjalizację i też jakąś tam e, dystans o, o, od, od tego środka. Zawsze pamiętajmy, że, że im bliżej gdzieś tam jakiegoś takiego intergalactycznego centrum biznesu się znajdujemy, im dalej, e, tym, tym gdzieś tam gorzej dla nas, trzeba kombinować, jak to wszystko przetransportować. No i tutaj, jeżeli chodzi o tą grę, to macie wszystko przetłumaczone, jeżeli chodzi o sektory, jakie są ceny. I żeby zdobyć te kredyty, to pamiętajcie, że możecie się zarejestrować tutaj zaraz pod moim filmem jest link, są projekty, które, do których mamy linki referencyjne. No i dzięki korzystaniu z tych linków referencyjnych również wspieracie mój kanał, tak? Macie link referencyjny do e, Sorare, macie link referencyjny do e, Farsite, jest również na mojej stronie i tutaj po tych e, N F T Newsach e, będziecie od razu mieli e, link do tego filmu odnośnie Farsite, gdzie jest wszystko wytłumaczone, w jakim kierunku ta gra idzie. Mm, tutaj wygląda, że ona du- dużo szybciej ma szansę wystartować niż e, Star Atlas. No i zobaczymy, będzie taki dosyć ciekawy pojedynek. Ja jeszcze na oku mam jedną, dwie gry takie e, tutaj podobne, w, w tutaj jeżeli chodzi o taką samą te tematykę e, eksploracji kosmicznej. Mm, no i do czasu, kiedy w, myślę, że Star Atlas mm, nie wyda takiej pełnej gry, to myślę, że te e, tutaj będzie dosyć spora ba- batalia i spora konkurencja. Natomiast jeżeli chodzi o konkurencję, też nikomu nie zaszkodziła, dzięki temu projekty będą dokładały do pieca i będą się jeszcze mocniej rozwijały. Jeżeli chodzi o dzisiejsze N F T Newsy, to to by było na wszystko. Pamiętajcie, dzisiaj godzina dwudziesta pierwsza, a porozmawiamy sobie o tym, co się wydarzyło w minionym tygodniu w branży Play to Earn. Porozmawiamy pewnie też o Star Atlas. Wiem, że część osób jest troszeczkę zawiedziona, że odłożyli tą grę przeglądarkową gdzieś tam na koniec roku. No i porozmawiamy generalnie o tym, co się dzieje w świecie krypto, także zapraszam, godzina dwudziesta pierwsza tutaj na mój kanał, na mojego live'a. A z mojej strony na dzisiaj to by było wszystko. Cieszcie się fajnym, ciepłym dniem, przynajmniej u mnie widać za oknem, że, że dosyć fajnie jest. Także na razie trzymajcie się. Do zobaczyska.